Cześć, siemano ludzie, tutaj MrTymekk123, to jest kolejny odcinek serii Stalker. Ten, cień Czarnobyla. Biegniemy od razu tam, bo słyszę, że już coś się tam zaczyna, a wołali mnie o pomoc, także biegniemy. Dubeltuwa w dłoń. Szybko, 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 szybko. Ktoś tu potrzebował pomocy?
Najpierw nam pomóż odeprzeć te ścierwa. Później pogadamy.
Weź apteczkę. Co? Później pogadamy? Tutaj. Do ciebie mam iść? Tylko mam iść.
Поговорим, только сперва пушку спрячь.
Co mnie przesuwasz?
Zginiesz, sukinsynu.
Co teraz? Szykujesz chyba do strzelania.
Byłaś
Okej, jeden padł. <laughs> Od mojego pięknego pistoletu. Okej, może nam się uda. Trzech.
Ekstra chłopaki, załatwiliśmy ich.
Jest!
Niech każdy odsapnie, a ty, stalkerze, chodź no tu, pogadajmy.
No. Rozmawiaj. Dzięki za pomoc, zaczynało się robić nieciekawie. Co ty tutaj w ogóle robisz?
Такое вам как?
Dobra, pomogłeś mi za friko, więc ci powiem. Jeden z chłopaków dał mi kopacz o ksywie bla bla bla. Okej, dzięki za informację. Masz jakieś ciekawe informacje? Ej, stary, wiesz co, handel mi daj. Ty też nie chcesz nic kupić z broni?
А вот такое вам как?
Po ile to chcesz kupić? Sprzedać? 150, a wezmę. Handel. Dzięki, bo... Wow, ktoś gra na gitarze. Zadania bym poprosił. Spotkaj się z grupą Kreta, ukradnij dokumenty wojskowe, znajdź Stoklera, zabij przywódcę bandytów, wróć po nagrodę. Niestety ten gościu nie żyje, także to bym zabił przywódcę bandytów, który wszedł na paradę handlarzowi. Najprawdopodobniej będzie sam, ciężka robota, ale zapłacę, wynagrodzi. Czy to wszystko trudy, szukaj go w Dolinie Mroku. Niestety on już nie żyje, więc kasy nam nie odda. Już mapę tekst. Bysior pisze do Sierika. Boże, jak oni się nazywają. Kret i spółka, dopóki się...
Ах, неохота мне за хабаром сегодня плестись.
Dobra, mniejsza. Po prostu idź mi tu.
Сейчас бы дома оказаться, в гамачке, да с книжкой толковой.
Mapę bym prosił. Tu. Prowadź mnie tam.
Co jest? Czemu nie chcę prowadzić? Nie, nie tu. Zadania. Tu. O, dobra. W tamtym kierunku, no to... Mam sporo amunicji, no to może jednak...
Выручайте! Кто они?
Weź apteczkę.
Мужики.
Na razie. Tutaj karabinek leży, ale już mam jeden taki. PM kolejny leży, ale już mam taki. O, apteczka się zwróciła. Nie wiem dokładnie co to jest, ale coś tam na... To coś pomagało na promieniowanie, czy na coś tam. Dobra, tego rozładuj. I wyrzuć, bo nie mam już naprawdę miejsca. Weź może tego do swojej dłoni. Ten ma ciekawe strzelanie, bo on ma tłumik, więc jest dosyć cichy. Co to jest? To pistoletu, tak? To nie chcę tego. Tutaj chyba będzie miał amunicję do PM-a. Czego mi się zdaje? No miał, ale... Chociaż dobra, skoro mam PM-a, to wezmę. 3 cele. Mhm, dobra. Już jeden, ale to moje ziomki, okej. O, niedobrze. 3 cele. 3. Tam jest jakiś Żydek. Kurde, jak mam teraz tam przejść? Właśnie, jak mam przejść? Centruj na mnie. Co mam po prostu biec? Okej. <laughs> Jak tam chcę. A może mi się uda? Nic mi się nie udało. Po prostu musimy biec. Już szybko, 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 szybko. Jak dłoń w rękawiczkę. Normalnie poszło idealnie. Holy moly! Nie dostałem ani jednego pocisku. Jestem Bogiem. Ło, blisko było. Tak, chcę przejść. Brawo. Ani jednego strzału nie oberwałem. Wow. <laughs> Podziw. Dobra, znowu się wczytuję. Ciekawe, gdzie mnie teraz właśnie wywali. Tak, jak pamiętacie w poprzednim odcinku jakąś teczkę ten gościu nam powiedział, żebyśmy znaleźli. I powiedział, że nie mamy przychodzić do niego z tym, tylko...
Bracie, wojsko zaraz rozwali grupę Kreta. Potrzebujemy pomocy.
Gdzie?
Szlak to wojskowa jednostka lotnicza. Tam są nasi chłopcy.
Okej, idziemy pomóc. Uuu, to już nie ja kieruję.
Chłopaki, ktokolwiek mnie słyszy, ratunku. Te gnoje mordują stalkerów.
O w dupę, ile ich jest. Jeszcze helikopter. Dobra, szybko.
Mam sporo amunicji, także będziemy mogli się bronić. I ich przy okazji.
Chłopcy.
Chyba powinno wybuchnąć, nie wiem do końca, czy w tej grze też to jest. Okej, tak nic nie będę się na razie odzywał, bo tak próbuję się skupić na tym, co dokładnie robię. Co do mnie strzelasz? Mój, okej. Gdzie są przeciwnicy? Tam jednego widzę, ale... Cholera. Nie mam jak do niego dokładnie strzelić. Wiem, podejdę bliżej po prostu. Okej, ten leży. Oflankuję wszystkich i zobaczę, czy zabił żołnierzy.
Świnie osaczyły mnie na dziedzińcu. Chłopaki, pomóżcie. Pomocy.
Take cover, okej. Dobra, wbijamy na górę. Albo nie. Chodź tu, ziomek.
Stalkerzy, tu jestem. Pomocy.
Stoję dosłownie przed nim, a ten stalkerze pomocy! Okej, jeden padł.
Ну ты, ползи назад, сталкер! Нехрен тебе в зоне делать!
Krwawienie. Wow, fuck, skąd? I co? Uciekasz już? Cholera, nie mam życia. F6, inventory. I żryj. Get the hell. Uciekać mi stąd. Mój stalker. Ja go będę bronił. Tamtego chcę zdjąć, ale kurde nie mogę. Co za bullshit. Mam granata? To by było chyba najlepsze. Mam. Nikogo nie zabiło. Okej, dajcie mi dubeltówkę. Przeładuj.
Przez rurę dajcie. Okej, jednego mniej. Zawsze coś. Jest! Okidoki. Śpiący rycerze zabici. Dawaj żarcie, tutaj amunicja do pistoleta też się może przydać. Ty miałeś jakiś karabinek? Ty miałeś ten co ja, więc wezmę sobie to z ciebie. Ten karabin może sobie zostawić. Tutaj. Uuu, raga doświadczony, fajnie. A, to chyba mój był, nie? Neutralny, kurde. Dobra, teraz ty miałeś karabin, to nie, tego nie chcę. Daj mi jeszcze to. O, nie mam już prawie miejsca. Czemu tego wyrzucić nie mogę? Aha, bo to jestem. Teraz weź rozładuj i wyrzuć. Ty dostałeś i chyba od ciebie wszystko już zabrałem. Ty też, ty fajnie tak siadłeś w ogóle. Co my tu mamy?
Спасибо, друг.
Dzięki, stary. Ocaliłeś mi życie.
Выручил ты меня. Одной ногой на том свете уже стоял.
Mało brakowało.
Послушай, военные не оставляют дела недоделанными.
Trepy zawsze wypełniają misję do końca.
Скоро здесь будет спецназ.
Musimy się ulotnić, zanim się zjawią oddziały specjalne.
Нужно уносить ноги побыстрее.
Chodź, pokażę ci drogę.
Побежали, я тебя выведу.
Mhm, jasne, to idź, ja zaraz dojdę. Oddziały specjalne mówisz? Wezmę sobie karabin z tłumikiem tylko. I mogę już biec za tobą. Gdzie ty mnie prowadzisz? Fajnie, dzięki. No, mówi się trudno. Co to jest?
Фух, тут тихо. Можем подождать, пока рейд закончится.
Tutaj jest cicho, możemy przeczekać.
Серый сказал мне, что ты ищешь.
Sierej powiedział mi, czego szukasz.
Это здесь где-то, под землей.
To gdzieś tu niedaleko pod ziemią, ale nie wiem dokładnie gdzie.
Именно сам не знаю.
Bądź ostrożny i powodzenia.
Осторожен. Удачи.
Okej. Niech ci będzie. Powiem, że to jest niezła misja. Bo nie może być zła. <laughs> Nie no, fajne takie jest, że wbijamy się do kogoś. Oczywiście nasi giną. Jest to coś takiego jak noktowizor? Nie. Ale to, o, latarka jest okej. Co to było? O co, nie ma tego granata, nie? Cholera. Przydałby się.
Фрейра!
Czemu nie zdechł jeszcze? Dobra, weźmy pistolet. Ale ten w ogóle fajny odgłos tego karabinka jest. Tak, chcę coś widzieć. Tam ktoś był. Pistolet lepszy od kurde karabina.
No to dowód. Ha! Wow, skąd, skąd, skąd? Spokojnie, spokojnie, nie krwaw już. Wow, wow, skąd was tyle tu? Dobra, wiecie co? Daj mi trójeczkę. Jeszcze, o, o. Aha, dobra. Czemu ja nie mam granatów? F6, dla pewności. Cholera, ile was tam jeszcze jest? Dobra, dawaj. Pistolet. O, cholera. Ło, idzie trochę nie najlepiej. Jestem głodny, naprawdę, w takiej sytuacji. Żyj. Ło, ten już ma shotguna. Jest, okej. Jeszcze sobie porozglądam, czy mieli jakieś... A co? Kolec. Krwawienie plus 100%, promieniowanie minus 10. A wezmę, sprzedam. Tutaj to jakieś bandaże. To może być też ciekawe. Dubeltówkę niepotrzebna mi już jest. Apteczka przede wszystkim. Tutaj to. Jeszcze od ciebie może coś wezmę ciekawego. Apteczka. Amunicję. Żarcie. Okej. Dwa pistolety z tłumikiem? Nie są mi potrzebne. Dobra, daj mi jeszcze to i do pistoleta. I F. Okej, wychodzimy. No, biegnij. Kto tu leży? To z naszych? Aha, tak, z naszych. O, przy okazji granata znalazłem. Fajnie, dobrze wiedzieć. Wbijaj. Na wstępny poziom, tak, chcę wejść. O, jak widzicie, ostro jest. Jak na razie. Wbijamy się do jakichś kanałów, rozwalamy wszystkich. Dostajemy kasę i możemy iść sobie dalej, <laughs> tak. Mądre jest.
Спасибо, друг.
Dzięki, stary. Ocaliłeś mi życie.
Выручил ты меня. Одной ногой на том свете уже стоял.
Mało brakowało.
Послушай, военные не оставляют дела недоделанными.
Trepy zawsze wypełniają misję do końca.
Скоро здесь будет спецназ.
Musimy się ulotnić, zanim się zjawią oddziały specjalne.
Нужно уносить ноги побыстрее.
Chodź, pokażę ci drogę.
Побежали, я тебя выведу.
Czy on się powtarza? Aha.
Фу, тут
Tutaj jest cicho, możemy przeczekać. Sierej powiedział mi, czego szukasz. To gdzieś tu niedaleko pod ziemią, ale nie wiem dokładnie gdzie. Bądź ostrożny i powodzenia.
Uratuj Kreta. Aha. Zdobądź informację od Kreta. Co to jest Kret? Tłumaczy mi ktoś? Dobra, nieważne. Najwyraźniej trzeba tam z powrotem wejść, więc wchodzimy. Na razie jest 16 minut filmu, także wejdziemy tam, zrobimy przeczyszczenie małe i chyba będziemy mogli już skończyć ten odcinek. No, ale nieważne. Na razie idziemy tu. Aha. O, co to jest? Niepewnie się tu czuję. F6 dla pewności. Dobra, jest jeden cel zaznaczony. No to schodzimy, już żaden. Powoli. Chyba tędy gdzieś trzeba iść. Dobra, teraz szybko. What the fuck? O, coś tu biegnie! Nie! Co? W takim momencie? Naprawdę? What the hell? Jestem zbyt wyczerpany, żeby iść. Fajnie! Jeszcze ci mnie atakują. Holy moly. Koniec gry. Fuck! Co to mnie zaatakowało? Spacer, żeby wyjść. Wczytaj grę. Teraz, kurde, które to było? Która jest godzina? 12:41, to było chyba to. Oh the fuck. O, wczytaj, wczytaj. Co jest? Anuluj. Czytaj grę. Al. Może anuluj. I... No halo, czemu tu nie chcę wejść? Dobra, wiecie co? Dajcie mi chwilę, ja to ogarnę. Okej, jestem z powrotem. Musiałem zresetować grę, także trochę czasu minęło. Dobra, nie. Pierw co zrobimy? Wywalimy trochę broni. Rozładuj, wyrzuć. Rozładuj, wyrzuć. Wyrzuć, wyrzuć. Tu, rozładuj, wyrzuć. Jeszcze coś mogę wyrzucić? Tak, mogę tutaj, wyrzuć. Pistolety. Okej. Po prostu będziemy biec przed siebie, to jest najlepsze. Czemu ja nie mam tego zadania zaznaczonego? Tu. Przejdź. Nie działa. Uratuj Kreta. Niech mi to pokazuje. Cholera jasna, co jest? Zdobądź informację od Kreta. No kurde.
Dobra. Kij. Musimy biec. Aha, to jesteśmy tutaj, okej. Na razie nie biegniemy. Kurde, ale co tu za bydle tam biega? Dobra, szybko. Teraz to mnie zaatakuje tutaj gdzieś. O właśnie. Już tu biegnie. Teraz pobiegniemy w tą stronę. Ładnie, ładnie. I tak, niestety wam muszę powiedzieć, że ja tutaj byłem. I tak mniej więcej kojarzę tę misję. Dlatego trzeba tutaj wejść gdzieś. O właśnie. I teraz biec na górę. Tak, tą misję już zrobiłem przez przypadek niedawno. Więc to mniej więcej tak pamiętam. Tu chyba nic nie było. Podskocz. Dobra, odpocznij se. Ostrokę, żeby uratuj kreta. Zadanie wykonane. Dobra, co my tu mamy? Apteczki. Uuu, to tak, jesteśmy w niebie. A tam? Get the fuck. Chodź tu. Granaty też się mogą przydać. Teraz oczywiście jesteśmy za ciężcy. Trzeba coś wywalić. Rozładuj, wyrzuć. A, wyrzuć wszystko. Kurde, dalej jesteśmy za ciężcy, zjedz. Jesteśmy już na styk. Wyrzuć. No i chyba powinno być dobrze. Okej, co teraz? Bo tak nie za bardzo pamiętam. Mam znaleźć jakieś info. O, co tam jest? Wow. Stelok, mam smutne wieści, kieł nie żyje. Mam bla, świątka, bla, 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 centrum. Okej. A tu coś jest? Tutaj widzicie, jak mam jeszcze jakąś taką broń, ale nie będę jej ruszał. Tutaj moje magazynki, pistolety i tak dalej. O mygy, teraz trzeba się wrócić. Pokaż mi mapę jeszcze. Mapa chyba nie pokazuje mi, gdzie jestem. Pokaż mi... Nie. Mi nie pokaż. W tamtą stronę? Czemu?
На, получи!
Okej, skoro w tamtą stronę, to w tamtą. YOLO!
Стрелю тебя, гад, как собаку пристрелю!
F6. Ładnie, ładnie. Jeszcze 6 celów. Wow.
Попали в меня!
Jeszcze żyjesz? Jakim cudem? 5 celów zostało. F6. Wow, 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 skąd, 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 skąd? O Jezu. Omg, to coś idzie. Przynajmniej go słyszałem. Dawaj, szybko, szybko, szybko. Chyba tutaj. Okej, szybko. No nie! Kurde, jak znowu będę musiał resetować grę, to do dupy. Czytaj grę. Quick save. Oczywiście, że muszę resetować. Ja pierdzielę. Dobra, także komentujcie, subskrybujcie, kciuk w górę, nie żałujcie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.